Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa, ale my nie przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, my po prostu chcemy wygrać tą serię. Daleka droga do tego, wiemy, że Stelmet jest bardzo dobrą drużyną, że na pewno będzie to troszeczkę takie pobudzające dla nich, ale jesteśmy przygotowani i wierzę, że w następnym meczu powtórzymy grę z dzisiejszego dnia.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o kilka słów zawodnika.
Chciałem podziękować na wstępie kibicom, którzy nas bardzo dzisiaj dopingowali, wspierali. Każdemu zawodnikowi z osobna, który zostawił dzisiaj serce na parkiecie, dał 110%. Zwycięstwo bardzo cieszy, bo wykonaliśmy kawał dobrej roboty, z tym, że do tego, gdzie chcemy być, jeszcze daleka droga, potrzebujemy jeszcze dwóch wygranych i mimo że dzisiaj wygraliśmy, wszystko fajnie się może wydawać, musimy dalej zostać skoncentrowani, spokojni, bo to, jak powiedziałem, do trzech wygranych się gra, także dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są od Państwa jakieś pytania?
Panie trenerze, łącznie 37 fauli popełnionych przez pana zespół to jest wynik takiego playoffów, czy to zupełnie czegoś innego, bo pana zespół średnio w tym sezonie popełnia 22 tak na mecz fauli.
Ja myślę, że zawodnicy się poświęcili, że wiedzą, że to jest playoff, że tutaj nie ma oszczędzania i po prostu <laughs> było jak było.
Czy jeszcze jakieś pytania od Państwa?
A jakie jeszcze elementy według Pana zadecydowały o tym zwycięstwie? Bo rzeczywiście te faule były chyba wliczone w taktykę, ale była obawa, że właśnie pod koniec Czarni będą grali coraz niższym składem, bo ci wysocy będą spadać.
W playoffach nie ma oszczędzania. Żeby musieli wejść, nawet nasi młodzi zawodnicy weszli i dalej byśmy walczyli, jak walczyliśmy.